Nowe leki, no chirurg mówiący o tabletkach musi widzieć pewien problem, a mianowicie tym, że mamy coraz więcej tabletek i coraz więcej wiedzy będziemy musieli sobie przysporzyć w taki najlepiej mnemotechniczny sposób, więc tak będę konstruował również to swoje wystąpienie. Proszę Państwa, od początku 2012 roku przybyły nam leki, które są coraz częściej stosowane, zwłaszcza w grupie chorych z migotaniem przedsionków. I tutaj się zaczynają pewne schody, bo już samo włączenie, które nie należy do nas, bo jesteśmy chirurgami, chociaż część kardiochirurgów prowadzi również swoich pacjentów, pierwsze ograniczenia wynikają z tego, że już sam moment włączenia może być decydujący o tym, jak będziemy dawkować te leki, czego wcześniej żeśmy w zasadzie nie uwzględniali. Proszę Państwa, do tych leków należą te dwa, rivaroxaban i dabigatran. I tutaj w przypadku tego pierwszego z nich musimy pamiętać o takiej skali, która ma zastosowania, mianowicie o skali HAS-BLED, ale nie o tym miałem mówić, więc tylko zwracam Państwu uwagę. Rivaroxaban z kolei stosuje się w dawce takiej 20 mg raz dziennie, ale tylko wtedy, kiedy mamy zadowalającą czynność nerek. I tu znowu kolejny problem, że w przypadku tych leków przed włączeniem powinniśmy znać GFR i to najczęściej w skali ten wyrażony Cockcrofta i Gaulta. Proszę Państwa, te idealne leki powinny być takie jak tutaj na tym zestawieniu. Oczywiście w przypadku tych dwóch, być może to się zmieni, nie mamy dalej idealnych leków, ponieważ nie mamy do dzisiaj antidotów znoszących ich działanie. One różnią się w stosunku do heparyny dość znacznie, bo przede wszystkim nie wymagają kofaktora, jakim jest antytrombina. Proszę Państwa, mechanizm działania, i tu znowu jest kolejne novum dla zwłaszcza tych, którzy używają tych leków, bo muszą wiedzieć, jakie one mają półczasy, średnie okresy półtrwania i w przypadku rivaroxabanu jest to 7 do 11 godzin, a w przypadku dabigatranu sprawa już się komplikuje, bo jest zależna od klirensu kreatyniny. Proszę Państwa, jeżeli mamy planowy zabieg operacyjny, sprawa jest, wydaje się, stosunkowo prosta, dlatego że musimy ocenić troszeczkę, czy nasz zabieg będzie takim z dużym ryzykiem krwawienia, czy z małym ryzykiem krwawienia, chociaż cały czas musimy zwracać uwagę na nerki, bo oba te leki są głównie w tym mechanizmie wydzielane. Jeżeli mamy mały zabieg na skórze, czy ewentualnie stomatologiczny, czy większość zabiegów endoskopowych, nie ma problemu, zaraz powiem, co z tym zrobić. Natomiast te duże zabiegi, łącznie z takimi, które stosuje się u tych chorych, a mianowicie wszczepienie rozrusznika, już to ryzyko należy uznać za duże.
Mały zabieg, prosty, mnemotechniczny zabieg w naszej głowie, 2 razy okres półtrwania. Należy go pamiętać niestety, albo sięgać każdorazowo do ulotki leku, więc tutaj niejako nie ma problemu. Natomiast jeżeli mamy już większe zabiegi, no to niestety GFR. I to GFR, tutaj należy podkreślić, nie starszy niż tygodniowy. Nigdzie w piśmiennictwie światowym nie znalazłem informacji, jak często należy ten GFR oznaczać u ludzi, którzy przewlekle biorą doustne te dwa leki. Niemniej w przypadku zabiegów naszych planowych należy o tym pamiętać. No i kiedy odstawić lek, jeżeli mamy nasz duży zabieg obarczony małym ryzykiem, to już powiedziałem, jest prosty 2 razy okres półtrwania, natomiast duży w zależności od tego, jaki jest GFR, jeżeli jest on powyżej 50, czyli chory ma wydolne nerki, to średnio jest to 2 dni w przypadku obu leków. Jest różnica dopiero jest wtedy, kiedy ta niewydolność narasta, 4 dni przy 30 do 50 i poniżej 30 to jest 6 dni, więc stosunkowo długo. Proszę Państwa, to co na podstawie czego opracowywałem to wystąpienie, czyli publikacja w Blood, mówiła o tym, że tak zwany bridging terapii w nowych lekach jest niekonieczny. Ale chciałbym zwrócić uwagę na super publikację, która ukazała się, przepraszam, za szybko przeleciałem, niedawno w Acta Angiologica, które pokazywały, że jednak nowe leki w pewnych sytuacjach klinicznych dużego zagrożenia wymagają bridging terapii. No i to bridging terapii w przypadku tych leków polega na tym, że pierw przechodzimy na heparyny, a później operujemy. I czas może być różny, natomiast im jest dłuższy, tym jest bezpieczniejszy. Trzeba pamiętać o tym, że odwrócenie działania leków antykoagulacyjnego jest trudne i zwłaszcza w przypadku dabigatranu zasadnicze znaczenie ma dopilnowanie czasu od ostatniej dawki. Proszę Państwa, zabieg ze wskazań nagłych jest zawsze problematyczny z wielu powodów, a komplikuje się jeszcze bardziej, kiedy ten chory zażywa nowych leków. Niestety, niestety podkreślam, być może to się niedługo zmieni, rutynowo nie jesteśmy w stanie w normalnych warunkach przeciętnego szpitala oznaczyć parametrów, które by jednoznacznie nam powiedziały, jak długo chory brał ten lek i jak mocno ma obniżone parametry krzepnięcia. W przypadku dabigatranu uważa się, że APTT może być w pewien sposób pomocne i dopiero jeżeli jest poniżej 40 sekund, możemy bezpiecznie operować. W przypadku rywaroksabanu jest to czas protrombinowy, ale raczej wyrażany w sekundach, nie ten, który znamy normalnie z INR-u, i poniżej 15 sekund też uważa się, że jest to bezpieczny moment. Proszę Państwa, u osób leczonych dabigatranem tak naprawdę należałoby oznaczać czas trombinowy. Jeżeli on jest znacznie wydłużony, to ponieważ ten lek Można wydializować. Uważa się, że trzeba takiego chorego przed dużym, nagłym zabiegiem wydializować i wtedy ma to sens i jest bezpieczniejsze. Jeżeli musimy operować, to tak jak powiedziałem, czas odgrywa bardzo duże znaczenie. A mianowicie, jeżeli chory wziął niedawno zabieg, niedawno lek, to będziemy mogli stosować węgiel aktywowany i o tym za chwilę jeszcze powiem. Jeżeli natomiast można odroczyć, to w zasadzie każda godzina od ostatniej dawki leku wydaje się bezpieczniejsza dla chorego, zwłaszcza w przypadku dabigatranu. Jeżeli po przyjęciu ostatniej dawki minęło od 2 do 4 godzin, to bardzo dobre sprawdza się jako nie antidotum, tylko zaburzenie wchłaniania tego leku, czyli przerywa nam wchłanianie węgiel aktywowany między 2 a 4 godziny. Natomiast jeżeli minęło nie więcej 6 godzin, można oznaczyć APTT albo ten klasyczny INR, no i zaleca się odwrócenie efektu przeciwkrzepliwego. Niestety w żadnej ulotce nie spotkacie się Państwo, czym należy to odwracać, bo takich leków do tej pory, jak wspomniałem na początku, nie ma. Uważa się, że przydatne są koncentraty czynników zespołu protrombiny i one już zaczynają funkcjonować, Octaplex czy inne czynniki macie Państwo powoli dostępne w szpitalach, jest to dość drogie leczenie. Tutaj pokazuję, że ten PCC ma czynnik drugi, siódmy, dziewiąty i dziesiąty. One są dostosowane do wcześniejszych wskazań, czyli tam, gdzie były klasyczne doustne antykoagulanty. Natomiast w przypadku dabigatranu uważa się, że lepszy jest koncentrat aktywowanych czynników zespołu protrombiny. Leki stosunkowo drogie, używane off-label, ale można je stosować i należy próbować ratować się przed dużym krwawieniem. Proszę pamiętać, że ponieważ mechanizm usuwania tych leków jest przez nerki głównie, to zawsze należy wspomóc się diurezą, jeżeli oczywiście tylko pacjent to dobrze toleruje. 35% dabigatranu jest związane z białkami, więc to, o czym wspominałem wcześniej, dializa może wam pomóc oczyścić organizm chorego z dabigatranu i bezpiecznie go operować. Podsumowując tą część, muszę powiedzieć, że węgiel aktywowany należy sobie zapamiętać, jeżeli chory brał 2 do 4 godzin, powyżej już nie ma sensu go podawać, można go podać i to jest dość dobry sposób. Osocze świeżo mrożone. Proszę Państwa, tylko dostępność osocza świeżo mrożonego przemawia na jego korzyść. Nie ma innych argumentów, ale trzeba go podawać bardzo, bardzo dużo. Stymulowanie diurezy każdorazowo w przypadku obu leków może w pewien sposób nam pomóc. Częściowo zniesienie działania rywaroksabanu osiągniemy przez koncentrat czynników zespołu protrombiny, a aktywowany koncentrat w przypadku dabigatranu. I hemodializa również tylko odnosi się do dabigatranu. Jeśli chodzi o NovoSeven, który również wiem, że jest coraz częściej dostępny, to proszę pamiętać, że jeżeli ma to mieć sens, to niestety w dużych dawkach, czyli macie kilkanaście tysięcy złotych na to, żeby spróbować odwrócić to działanie. Proszę Państwa, każdy wykład powinien mieć pewną wisienkę na torcie, więc tą wisienką jest publikacja, która niedawno się ukazała w Blood. Ci wszyscy, którzy oczekują jakiegoś wystrzału, nie doczekają się, bo badanie jest na myszach, ale być może to jest kierunek właściwy. Przeciwciało monoklonalne, które określono jako Adabifab, czyli antidotum na dabigatran. Być może jest to droga, to przeciwciało identycznie wiąże się z cząstką dabigatranu, jak dabigatran z trombiną. W związku z tym być może to jest kierunek, który pozwoli nam uzyskać ten doskonały lek i wtedy bezpieczniej stosować te leki. Na dzień dzisiejszy one są coraz popularniejsze, natomiast w przypadku powikłań, bo jeżeli będziecie Państwo szeroko je stosować, no to ilość powikłań, ilość chorych koniecznych do operacji też wzrośnie. Na razie takiego antidotum nie ma i to wszystko jest oparte o małe badania, o małe doświadczenia. Trudno zaprojektować doświadczenie, czy grupę badaną, którym można by było to spokojnie sprawdzić. Jak mówił papież, żal odjeżdżać, ale już jutro będziemy musieli. Dziękuję bardzo.